Dobry wieczór i od razu mówię, tak, to będzie kolejny film z komentarzem, ponieważ, e, no, jak widzicie, miałem go wrzucić, no, trochę czasu temu, nie? Także to jest szybki update dziesięć. E, ja nagrałem film dosłownie w szóstą rocznicę tego kanału, e, na którym, e, w zasadzie w którym mówię e, rzeczy, które się dzieją u mnie. I jakby ja już pamiętam, w jaki sposób ja mówiłem w tym filmie, no troszeczkę psycha siadła po prostu, więc stwierdziłem, że będę go przerywał po prostu moją gadaniną i update'ami do update'a. Taka innowacja, moi drodzy. Także rozsiądźcie się wygodnie, wypijcie kawę, ja akurat mam swoją wypitą, czy jakikolwiek inny napój. Posłuchajcie tego, co mam do powiedzenia. Tam w filmie, który będę oglądał pewnie zaraz i analizował, tak samo jak mnie, który tutaj siedzi i, i tłumaczy dodatkowo. Okej? Okej. Lecimy. Od razu dam znać, że jeśli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to kot się bawi po prostu, bo oczywiście, że jest noc i się będzie bawić w nocy. <laughs> No w każdym razie sześć lat, nie? sześć lat minęło od kiedy wrzuciłem pierwszy film na tym kanale. Oczywiście na kanale TheQube, bo jakby treści w necie tworzę od o wiele dłuższego czasu. No ale w każdym razie sześć lat. dwudziestego pierwszego stycznia, czyli dokładnie dzisiaj, jak to nagrywam. By the way, <laughs> jest minuta przed... No nie będziecie widzieć tego. Jest minuta przed pewną znaną godziną. Jak sami widzicie. Więc yy, tak. Co chciałem powiedzieć, to fajnie, nie? Jakby zawsze lubię celebrować tę datę, jest dla mnie mimo wszystko ważna. I też na Instagramie, by the way, TheQubeLol, zapraszam, albo napiszę tutaj na ekranie, albo wrzucę w opis jak zawsze. Także kliknijcie sobie, zdaję tam relacje z życia. W każdym razie na Instagramie swoim yy, dzielę się, zawsze się dzieliłem właśnie yy, co roku statystykami z kanału i tak dalej. Yy, I jakby no fajnie było. Aczkolwiek z drugiej strony no nie za bardzo mogę się cieszyć tą datą, yy, bo jestem w dosyć kiepskiej sytuacji i właśnie o tym chciałem pogadać. Szybki update, który swoją drogą nigdy szybki nie był. To w takim cudzysłowie ten szybki, bo no potrzebuję po prostu się wygadać. Czuję się średnio ostatnio i jakby chciałem temu poświęcić no ten film, co nie? Więc jeśli chcecie usłyszeć, co mam do powiedzenia, no to zapraszam, co nie? I wspomnę od razu, że wciąż lubię tworzyć treści, mimo zmiany kontentu, który robię, to jakby wciąż tworzenie rzeczy jest dla mnie fajne i no wciąż mnie to jara, co nie? Oczywiście w sposób, jaki ja chcę to robić, ale myślę, że jest już to na tyle klarowne, że każdy, kto jakby zwrócił na to uwagę, to jest tego świadom i został, jeśli chciał, albo poszedł, jeśli nie chciał więcej oglądać, no nie wiem, energetyków, kolejnego testu, czy, czy coś w tym guście. No ale nie o tym. Czemu nie cieszy mnie aż tak bardzo ta data? Albo inaczej, nie? Że mnie nie cieszy ta data, tylko dlaczego nie mogę się z niej cieszyć? Jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, to przypomnę, to jestem bezrobotny od maja tak naprawdę i jakby przez te kilka miesięcy nie skupiałem się na szukaniu pracy, chciałem się odstresować, później wszedł remont oczywiście, no i tak naprawdę szukam pracy tak od gdzieś października, listopada i powiem wam tak, no nie jest różowo, <laughs> ani trochę nie jest różowo i jest lipa, jest straszna lipa. Naprawdę jestem sfrustrowany tym, ponieważ no, przebieram naprawdę w każdej ofercie, jaka no jest, co nie? No może poza call center, bo miałem krótki, że tak powiem, epizod, gdzie chciałem się zapisać na call center, po czym no przekonałem się, że to nie jest kompletnie dla mnie, więc no jest lipa, naprawdę jest lipa. Nawet powiem wam, że w piątek byłem na rozmowie o pracę, bo chciałem, w sensie akurat była taka oferta, że na kasę, co nie? I powiem tak, warunki, jakie przedstawił menedżer, były dziwne bardzo. Jak wspomniał o y, zmianach osiem do piętnastu godzin, przynajmniej tak go zrozumiałem, to miałem już takie ajajajajajajaj. Y, ale mimo wszystko <laughs> nie zostałem przyjęty, nie? I to jest, to jest y, naprawdę X D, że tak powiem, bo naprawdę, żeby y, nawet na kasę było się ciężko dostać, to tylko pokazuje, że no naprawdę nie jest za ciekawie, co nie? Więc no <laughs> jestem w ciężkiej sytuacji, bo no wypadałoby w końcu zarabiać jakieś pieniądze, chociażby przez yy, te kilka miesięcy, żeby mieć stałą pracę na etacie, ponieważ no nie chcę tu zdradzać, ale mam pewne plany, które chcę wykonać w tym roku i po prostu No bez pieniędzy nie da rady. Po prostu nie da rady, co nie? I niesamowicie mnie to po prostu wkurza. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. No, jestem zszokowany, że tak to wygląda. Naprawdę beznadzieja.
To tutaj wrzucę tylko taki mały update'cik, że od tego czasu miałem jeszcze trzy rozmowy o pracę. W markecie, w markecie innego rodzaju i na produkcję do zakładu, jakaś kontrola jakości. I jak na razie zero wieści. W sensie, no najświeższe to jest akurat właśnie z tego zakładu, gdzie gość ma się odezwać jeszcze, ale jak na razie jest cisza. No w zasadzie byłem tam y, w środę. W środę to chyba było, albo w czwartek, nie pamiętam. No w każdym razie y, tutaj mam jeszcze czekać tak naprawdę, więc zobaczymy, ale no, jak słyszycie, nie zmieniło się nic. <laughs> Zatem jak było chujowo, tak jest chujowo. I nie wiem, co z tym faktem zrobić, bo dosłownie biorę wszystko, co się da. Jakby dosłownie wszystko, co się da. I to jest okropna rzecz po prostu, więc jakby dajcie spokój. Eee, nawet nie chce mi się tego komentować, bo no masakra. Jakby szukanie roboty. Nie wiem, czy to jest kwestia miasta, bo może w większych miastach typu, nie wiem, Kraków, Warszawa i tak dalej faktycznie jest prościej znaleźć robotę, ale u siebie jakby nie wiem, nie daję rady po prostu. A jeszcze dodatkowo wam wspomnę, że yy, rejestrowałem się w urzędzie, jakby ten, chciałem stamtąd ogarnąć yy, jakąś pracę tak naprawdę, przede wszystkim się tam zarejestrować i otrzymać jakąś ofertę pracy. To poszedłem na spotkanie i babka, która siedziała w tym urzędzie, powiedziała tak: no, no, yy, magazynier w X-komie. Ja mówię, no spoko, no tylko że oferta nieaktualna. A później powiedziała, no a na produkcję coś tam? No i że no dobra, no zależy co by to było, ale ogólnie to git, nie? No i tak szuka, szuka, szuka i okazuje się, że nic nie ma. A następny termin za dwa miesiące. Także super, naprawdę bardzo pięknie, fajnie. Szkoda gadać. Puszczam dalej.
A jeszcze nie wspomniałem o tym, to jako ciekawostkę dodam, że moim pierwszym planem było delivery, żeby jeździć na rowerze i rozwozić jedzenie, czego spróbowałem faktycznie, jeździłem sobie przez grudzień, tylko problem jest tego rodzaju, że Częstochowa wydaje się być średnim, a nawet słabym miastem do rozwożenia żarcia. W skrócie to jest tak. Próbowałem się zapisać na Glovo, gdzie jestem wciąż w fazie, że na liście oczekujących, co nie? I to tak mija, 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 mija i nic się nie zmienia. I potrafi się czekać od jednego dnia roboczego do całego roku. A ja nie mam za bardzo tyle czasu. E, także podpisałem się, żeby na Uberze jeździć, co nie? No. Nie da się, nie da się, nie ma ciągłości zamówień. E, w sensie, no, że tak powiem, ja w ciągu tygodnia potrafiłem wykręcić najwyżej stówę, załóżmy, co nie? Żeby do wyjść z tego, co nie? Stówę oczywiście dla mnie, bo po wypłacie z tego partnera flotowego to potrąca wam część z tego, więc stówę zarobiłem na, na siebie. No i no naprawdę jest lipa, bo żeby nie było, ja zarobiłem tę stówę faktycznie będąc online przez kupę czasu, bo jeździłem od czternastej do dwudziestej mniej więcej, tak, tak powiedzmy, że uśrednijmy to, nie? E, I no naprawdę jest lipa, bo ja potrafiłem e, wyjechać, bo wiem, że niektórzy robią tak, że po prostu odpalają, e, w sensie, że są zalogowani e, i czekają po prostu na zamówienie z domu i wtedy po prostu wsiadają na rower i jadą. No u mnie to za bardzo nie wyjdzie, ponieważ mieszkam w bloku na ostatnim piętrze, a rower mam w piwnicy, więc jakbym dostał zamówienie, to zanim bym się zebrał, wyszedł, to minęłoby już jakieś dużo czasu. No po prostu dużo czasu, no nie wiem, z piętnaście minut, więc raczej no wyszłaby tragedia z tego i kompletnie nie, więc no ja zawsze po prostu wyjeżdżałem. <clears throat> I ja potrafiłem czekać na zamówienie, jedno zamówienie, trzy godziny. I teraz weźcie pod uwagę, że no jest zimno na dworze jednak, nie? Mamy styczeń. No wtedy grudzień był, ale no i tak zimno. No co mogę powiedzieć? Jest okropnie. Żeby nie użyć yy, złych słów.
A po co się ograniczać? Po prostu powiedz, że jest chujnia w chuj i ogólnie masz tego wszystkiego serdecznie dosyć, bo niesamowicie wkurwia cię, jak to wszystko działa.
No to jest po prostu jakaś jebana tragedia, że to wygląda w ten sposób. I jakby rozumiecie to, że dosłownie szukacie roboty i młody człowiek, który, nie wiem, chce robić na kasie albo gdziekolwiek, musi się jebać z czymś takim, że doświadczenie. Musisz mieć doświadczenie. I nie wiem, jako osoba dwudziestoparoletnia musisz mieć kurwa dziesięć lat wyrobionych na kasie, bo inaczej chuj i spierdalaj, nie? Także tutaj jest taki mój delikatny rancik, bo naprawdę to jest przejebana akcja, żeby, <laughs> żeby dosłownie się dostać gdziekolwiek, musisz już jakby to umieć, co nie? Nie możesz tam pójść, zobaczyć, jak to działa i jakby przyjmą osobę, która nie wiem, no przerobiła x lat załóżmy w jednym miejscu, nie? No jakby to jest to jest chore, to jest niesamowicie po prostu chore. I jak masz zdobyć doświadczenie w momencie, w którym dosłownie nikt nie chce cię przyjąć, ponieważ yy, no chcemy jakąś osobę, która, która wie, co robić i tak dalej, nie? No jakby <laughs> no, bądźmy poważni po prostu, bo to jest tak po prostu dziwne i irytujące, że się nie da. Ale wiecie co? Trzeba mieć znajomości. I jak ma się znajomości, to, to wtedy przyjmą was wszędzie. A jeśli, nie wiem, jesteście piwniczakami, którzy nie wychodzą z domu, nie znają ludzi, no to he, powodzenia. Także yy, no, no, na tej zasadzie, co nie? Yy, I no tak to wygląda po prostu. Ale co, no puszczam dalej.
Także szkoda, bo naprawdę chciałem jakby tego spróbować. Ogólnie to mi się to podoba jako dorabianie i tak dalej, ale no nie da się za bardzo jakby na etat jeździć, co nie? Także tak to niestety wygląda i powiem wam szczerze, że psycha siada. Naprawdę jakby dzień w dzień spędzam no dużo czasu na szukanie ofert i no nie za ciekawie jest. Naprawdę we wszystkim już szukam, już nawet mógłbym yy, nie wiem, do Biedry iść pracować, mimo tego, że miałem krótki epizod z pracowaniem w Biedrze i no to nie jest ciekawa opcja, ale no naprawdę jestem zdesperowany, żeby <laughs> iść do pracy gdziekolwiek, bo No, już jakby wiecie. No nie, no nie wiem co powiedzieć. Naprawdę jest źle. Jest źle i chciałbym mieć możliwość jakiegokolwiek zarobku, ale nie ma takiej możliwości. Przynajmniej nie natrafiła mi się jeszcze taka.
No żeby was nie okłamać, to myślę, że tak z kilkadziesiąt C V to jest minimum, ile złożyłem, nie? Yy, także no. I to też jakieś nawet szłymaki z końca miasta i też cisza. Bo jakby w momencie, w którym ktoś się do-, odezwie, to jest alleluja, nie? Ale no cisza. Cisza jest. Więc pff, no radź sobie, chłopie.
I przez to, jak się sprawa ma, to nie chce mi się nic, po prostu. Yy, jakby ja wychodzę z tego założenia, że mm, chce mi się robić rzeczy w momencie, w którym chodzę do roboty. W sensie inaczej, yy, jeśli nie pracuję, to rozleniwiam się strasznie i potrafię robić kompletnie nic. Ale jeśli już yy, mam jakąś, jakieś stałe zajęcie, załóżmy, to wtedy nabieram więcej inspiracji do tworzenia treści. Na przykład, albo do, hmm, przepraszam, e, jakiegokolwiek kreatywnego podejścia do życia, co nie? A tak, to jest e, strasznie. No, zresztą, <laughs> mając tyle wolnego czasu, gdzie, no, no nie pracuję, tak? To mało rzeczy robię, to mógłbym na przykład robić więcej filmów na kanale i tak dalej. Ale no, nie wiem, no siedzę tak naprawdę z, ze zbitym humorem, trochę smutno i nie chcę się robić. <laughs> Nie chcę się robić po prostu. E, także no, no niestety. I jakby uwierzcie mi, że ja chciałbym, naprawdę chciałbym coś zrobić, ale no jestem przygnębiony po prostu tym, yy, tym co się dzieje i yy, no i chciałbym, żeby to się zmieniło. Naprawdę chciałbym, żeby to się zmieniło.
Jeden plus tego wszystkiego jest to, że już przywykłem do tej sytuacji, trochę weny wróciło i chce mi się tworzyć, dlatego właśnie przede wszystkim wziąłem telefon i nagrywam ten komentarz, więc to już jest jakiś plus, ale też kusi właśnie robić kolejne montaże yy, właśnie yy, jak robiłem z gier, bo ostatni to naprawdę yy, ponad miesiąc temu był, chyba? Będziecie widzieć. Ale no, wypadałoby w końcu coś skleić, bo po pierwsze, żeby ten kanał nie umarł bardziej niż teraz, jest martwy, a po drugie to jednak yy, Wyszło mi z głowy. No a po drugie, mam tyle klipów, że zajmują mi dużą część dysku i wypadałoby coś z tym zrobić, nie? Więc no, coś zmontuję. Wypadałoby, no poza tym filmem oczywiście. Chociaż tutaj to nie będzie przynajmniej dużo do roboty. Miejmy nadzieję.
I serio nie życzę wam, żebyście byli w tej samej pozycji co ja, bo no naprawdę... No yikes, po prostu yikes. Mm, nie wiem, co mogę dodać, no... Pff, może zacznę więcej rzeczy robić na kanał. E, jakieś streamy czy coś, jeśli to was interesuje. E, bo też tych streamów ostatnio no, nie było. E, może to jakoś usysta- usystem- usystematyzuję, e, żeby mieć jakiś koncept do tego. E, nie wiem, może to was e, jakoś zainteresuje, e, a może też e, poprawi mi się humor w związku z tym, bo no naprawdę kija, ki, ki, kaszana. Kicha kaszana, to, to chciałem powiedzieć. Yy, sorki, jest późno trochę i to tak chciałem na takim spontanie powiedzieć, więc yy, przepraszam, że forma tego vloga jest taka chaotyczna. Sorry memory, nie? Dobra, chyba wypadałoby skończyć, bo yy, no będę tutaj siedział przed kamerą i gadał tak naprawdę yy, od rzeczy, nie? Także pff, tyle, co chciałem przekazać do was. Życzę sobie, żeby było lepiej i wam też, żeby było lepiej. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w filmach. Może zmontuję coś z gier znowu, bo raczej nie zapowiada się na jakiś trip w najbliższym czasie. Chyba że zrobię coś randomowego. Niemniej, zapraszam oczywiście na Instagrama mojego, jak wspomniałem wcześniej. Trzymajcie się tam i do zobaczenia wkrótce. Siemano. Bye bye.